Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry Trójeczki, jestem Harry. E, nie pamiętam, co robiliśmy w poprzednim odcinku, ale w dzisiejszym robimy e, tutaj mm, posterunki do końca, bo ich niewiele zostało. Mam nadzieję, że z nimi się szybko porujemy. Tutaj my czegoś szukaliśmy. Chyba przedmiotów kultu, moi drodzy. No. E, tutaj. Tu mamy jeszcze rajkat, ile nam zostało? Raz, dwa. Jeszcze tutaj e, dwie, dwa posterunki nam zostały, moi drodzy. I tam też w pobliżu widziałem list ogólnie e, ten, jeśli chodzi o to, moi drodzy. E, więc pierw chciałem iść tutaj, ale jeszcze e, pójdziemy tutaj, gdzieś tutaj, spoczko. Więc sobie to weźmiemy na szybko, moi drodzy. E, jest tutaj niewiele, e, więc sobie tam zeskoczymy. Tutaj mamy jeszcze kwiatek po tej stronie zielony, więc sobie go weźmiemy tutaj. I to jest gdzieś tam poniżej. Chłopie. Czekaj tu. Kaj to je? Kaj to je? Czekaj tam na dole. A proszę tu zabija. Aha. Nie, ja nie wiem, kaj to tam było, nie? Ale no to tutaj tak to nie powinno wyglądać. E, więc to, to ominiemy na razie. Tutaj, bo to, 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 to tak nie powinno być. Wezmę jeszcze list motywacyjny. Znaczy nie motywacyjny, tylko e, zagubiony list po drodze tutaj. Wezmę nie to, tylko to. E, tam pojadziemy autem też. To jest też jakaś tam ogólnie. I to jest też w dół, moi drodzy. Wszystko idzie w dół. E, co to, to tu jest, to ja nie wiem, co to z tym wszystkim jest, że to idzie wszystko w dół, moi drodzy. Tutaj to mamy. Więc to idzie w dół. Eee, my się nie boimy. Coś tam z niedźwiedziem było, ale to chyba ten tutaj. To jest jeszcze niżej, tak? Okej, czyli jakaś jest tutaj, a? A ja mógł sam jakoś tutaj wleźć do, do, do czegoś, do jakiejś dziurki, czy co? Bo to, to, to tak... No bo to tak wygląda chyba jakiś... No nie, tutaj nic nie ma, ludzie. No nie ma tutaj.
To gdzie to powinno być? No nie no! Ja zaraz na sam dół zjadę! No nie no. Dobra. Okej, no to dobra, już musimy lecieć na sam dół. Ja, ja już się zgubiłem, dobra, lecimy na dół, moi drodzy, tutaj. Jak, jak lecieć tu? Tutaj. Lecimy tam na sam dół ścieżki, bo to jest jakaś tam, moi drodzy. Okej, dobra. Trzeba tylko to jakaś tam, tam jest ścieżka jakoś. Ale tutaj mamy też... Nie, ogólnie... Droga może tam jakieś... O, tam jest auto, żeby się podjechać. Moi drodzy. Jeszcze jedna boinie. Tutaj na przedmioty, tutaj leczenie. Okej. Nie wiem, proszę. Dobra, więcej nie możemy. Więc, a to nie jest auto w ogóle. Czy to jest jakieś auto? Brum brum, moi drodzy, brum brum, szy, szybkie brum brum. E, bo to, to tutaj to jest ważne, takie te brum brumy. Ogólnie. E, dużo zna znaczące ogólnie. Moi drodzy, to, to, to najwyżej. A nie, jest auto, dobra, aż dwa. Dobra. Dobra. Okej. Dobra. Więc teraz tak, wsiadaj, mój drogi. Dobra, ktoś tam je widzi. Nie wiem kto, ale ktoś tam je zauważył. Okej. Więc teraz mi tak. E, ja tutaj tak. Dobra. To jest jakaś tuja. Tu już mamy dwóch, tu dwóch. No tam mamy jedno. Tam mamy kolejnego, moi drodzy. Czy wy tutaj coś tak... A, tu też jeszcze dwóch. Eee, Okej. Tam mamy trzy w ogóle. Dobra. Okej.
No tu mamy trzech. Może tak od strony wody coś jeszcze tutaj? Nie, bo znowu ten zauważa, a tutaj coś... To by musiało być z innej strony, dobra. Moi drodzy. <clears throat> Spróbujemy ich tutaj obejść jako tako z tej strony. <clears throat> Żeby włączyć te tutaj, e, moi drodzy, e, no te jak się mówi, no, no alarmy, o. Okej. Więc dobra. Tutaj widzę kolejny alarm. Czy ten alarm już jest rozwalony? Więc kolejny alarm, alarm gdzie jest? Dobra. Czy ktoś tu przyjdzie? Z tych dwóch? Nie. Dobra. Okej. Dobra. Dajcie mnie pod latarnią, moi drodzy. No. Tam jest gdzieś jeszcze jeden. Dobra. Dobra. Dobra, moi drodzy. Jesteśmy, aż mnie tutaj ciary przechodzą, no. Dobra. Okej. Dobra. Dobra. Okej. Dobra, mamy to. Jeszcze jeden jest gdzieś tutaj w ogóle.
Okay, nothing to it, right?
I co? Jest, okej, moi drodzy, jakoś się to udało. E, bez wykrycia tutaj. E, moi drodzy, tutaj bez wykrycia. Przeładuj, mój drogi. Możesz wstać. trzydzieści trzy z czterdziestu czterech, ale ty się wyłożyłeś. Dobra, dziękuję. Czy my tutaj coś mamy? Tutaj coś mamy. A, nie mogę.
Okej, moi drodzy. Daj mi tutaj ty. Ja zaraz tutaj wszystko porobię. Bo to nie ma co.
That was beautiful once.
<clears throat> Nie ma lekko, moi drodzy, tutaj ze mną.
It will be again.
Ja już jestem na takim etapie, że ja pyk, pyk, pyk i was nie ma. Szkoda, że tych posterunków nie ma więcej, moi drodzy. Ja tutaj ubolewam, <clears throat> że e, nad tym, że tych posterunków nie ma więcej. I nie są one trochę trudniejsze, bo tutaj, no, jak widzicie, e, dla chcącego nic trudnego, to jest nawet łatwe tutaj. I no, ubolewam, że, tych, że w tych Far Cry'ach nie ma tego, e, no, troszeczkę trudniejszego i bardziej skomplikowanego. No bo tutaj, wiecie, no, łatwo jest, szybko się to robi. Czy tutaj mamy chip? <clears throat> Tak, mamy ile? Ile tego już mamy? Żeby dwieście pięćdziesiąt, osiemnaście. Czyli jednego gdzieś my tutaj zapodzialiśmy, tak. Nie wiem gdzie, ale nie chcę się teraz szukać, niestety. E, tutaj tak to wyszło, moi drodzy, że chyba jednego nie odzyskamy. Już się robi noc, moi drodzy, to są jakieś wyścigi. Ale to potem, potem, moi drodzy. Na razie tutaj, e, tutaj coś jest w ogóle. Dajcie mi tutaj to i stamtąd tutaj pojedziemy. Jakoś to się tutaj wykmini. Dobra, moi drodzy. E, teraz tutaj chyba już nic nie musimy. Ogólnie. Więc teraz tak, lecimy. E, tutaj. Okej, no. Tutaj główną i potem gdzieś tutaj przy tym e, lecimy tam. E, czekajcie, moi drodzy. <clears throat> I teraz prosto cały czas. I potem jak już będzie tutaj taki mały porcik, to trzeba w lewo skręcić. Tak jest. Moi drodzy, tam przy porciku. Moi drodzy, moi drodzy. Okej. Okej. Dobra. Dobra. Ja już jestem tutaj. Okej. Jeden zwiadowca tak już padnął ogólnie. Jeśli wy to widzicie. Yy.
Dobra.
Fucking place.
Okej.
What the? What the? Oh, shit!
Dobra. Dobra. No patrz no. Okej, no tutaj to.
We'll be there in thirty ticks.
Przeładuj to, mój drodzy.
Holy crap!
Okej. Dobra, przeładuj to. Tam jeszcze, okej, tam u góry gdzieś. Dobra. Okej. Okej. No patrz no. Ja pierdzielę. Dobra. Okej. Dobra. Dobra. Dawaj kolejnego, mój drogi. No patrz, no jak na złość. Okej. Dobra, no ale pitaj mi stąd, chłopie. No teraz ja będę musiał jakoś to... No tutaj teraz nie mam tego. E, shotguna, żeby znaczy... Ja pierdzielę, ja nie mam... E, ja teraz nie mam tego. Rakiety, żeby robić bum bum bum. Okej, tutaj to jest ja. Dobra, tak. Tak, helikopterem, moi drodzy. Dobra, jeszcze zleciał mi tutaj. Musimy stąd lecieć tam. <coughs> Od kogoś wziąć tutaj e, ten. Mm.
Okej. Dobra. Dobra. No musimy od kogoś wziąć rakieta ogólnie. Moi drodzy. E, I to jest tutaj. Dobra. To jest tutaj, musimy mieć rakietnica. No bo to o tym nieuniknione. Ogólnie, no. Okej. Okej. Moi drodzy. No patrz no. Okej. Dobra. Dobra. Okej. Dobra. No musimy jako tako tutaj ten... Mm, sobie to wyczasnąć. Okej. Dobra, mamy E. Okej. No patrz, no przoduj to. Dobra. No ja, ja nie celłem, ej. Dobra. Tam ich jest dwóch, moi drodzy. Okej. Okej. Dobra. Okej. Coś wyszło? Ja w końcu. Dobra, udało się. Okej, jest. Jest pięknie, moi drodzy. Jest moc, jest moc. My mamy w sobie moc, napierdzielamy całą noc. Okej, okej. Okej, przeładuj mi to. Okej, przeładuj to, ale. Dobra, moi drodzy. To przeładuj. Teraz cztery. Okej.
Dobra. Nie, bo zacznę mieć, no, że teraz ta rakietnica niepotrzebna. No ale no cóż no. Jakaś to u góry jest chyba.
Come on. Do this.
Co? Ma? Muay Thai? Ja też tak myślę. Dobra, moi drodzy, tutaj teraz wchodzimy. E, wejdź. Okej. Okej, tutaj widzę, że nic nie ma. Ogólnie. E, więc w tym w sumie niby dobrze, niby niedobrze ogólnie. E, więc tak to tutaj wygląda, moi drodzy. Mamy te posterunki. Ogólnie. E, w poprzednich odcink-, w następnym odcinkach w sumie zajmiemy się już czym innym.
We have the outpost, but there is still more to do. Check out the jobs on the bulletin.
Może nie jeszcze główną misją, ale, ale czym innym na pewno. E, ogólnie na pewno zajmiemy się, tak to można ująć, e, tymi pobocznymi misjami jeszcze. No bo trochę jest do zrobienia, no nie ukrywajmy się. E, no dość sporo. Okej. Więc dobra, wchodź tam do góry. Ja już to oczywiście będę kończył, moi drodzy. Może zajmiemy się łowcą tutaj. Dobra, jakoś tutaj tymi łowcami. Jest tylko jeden, a dobra. Więc moi drodzy, tak, serdecznie zapraszam do poprzednich materiałów, jeśli ktoś nie widział, do nadrobienia. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia, elo, na razie.